Panie marszałku, czy może coś się zdarzyć dzisiaj w tym przemówieniu, w tym takim nowym expose premiera Tuska, że Konfederacja się jednak złamie i, i na przykład y, zagłosuje nad wotum?
Złamać się to można wtedy, jak jest jakieś silne napięcie, natomiast w Konfederacji nie ma żadnego napięcia na tle naszego podejścia do rządu. Powiedziałbym, że nasze podejście jest bardzo stabilne. Jesteśmy w opozycji, jest to opozycja merytoryczna. Nie mamy jakiegoś, nie wiem, osobistej nienawiści do ludzi, którzy są członkami tego rządu, czy stanowią jego parlamentarne zaplecze. Rozmawiamy normalnie z posłami z jednej i z drugiej strony, bo siedzimy po środku. Natomiast rząd oceniamy od samego początku bardzo negatywnie. Uważamy, że lepiej byłoby dla Polski, gdyby on skończył swoje urzędowanie. I mamy tu na myśli w szczególności premiera Tuska, ale także Lewicę, także yy, tak zwane panie ministry, które zajmują się wdrażaniem różnych ideologicznych absurdów, yy, które czynią nasze życie gorszym zamiast lepszym i duszą naszą gospodarkę.
Nie ma ani jednego ministra, który...
Yy, I uważamy po prostu, że dobrze by było, gdyby ci ludzie już poszli zająć się czymś innym.
Ale ta arytmetyka sejmowa jest bezwzględna. No, dobrze, ale ta arytmetyka jest bezwzględna.
I chętnie im w tym pomożemy, żeby już poszli.
Ten rząd wotum dzisiaj chyba dostanie, choć pan, tutaj sobie pozwolę zacytować, nic nie jest przesądzone, mówi Krzysztof Bosak. Wizerunkowo rząd wydaje się pewny swojej pozycji, za kulisami istnieją utajone żale i wszystko się może zdarzyć. Panie marszałku, to rzeczywiście te utajone żale tam są i dzisiaj mogą eksplodować, wybić niczym szambo? Czy to już jest...
Wnioskując z dostępnych publicznie przesłanek, jest taka możliwość. Nie twierdzę, że to jest wysokie prawdopodobieństwo, ale jest możliwość. Po pierwsze, głosowanie zostało odsunięte. Tak zwykle się robi, kiedy nie jest się pewnym wyniku, a to jest głosowanie, można powiedzieć, takie zapadkowe. To znaczy, jak ono źle pójdzie, to uruchamia określoną procedurę konstytucyjną, nie można go po prostu powtórzyć. Znaczy, poprzednia kadencja Sejmu i marszałkowie z PiSu pokazali, że wszystko można, ale, ale nie można zgodnie z procedurami, regulaminem Sejmu i konstytucją.
Reasumpcja jest możliwa?
To jest pierwsza sprawa. Druga, no mamy publiczne deklaracje posłów, że nie wiadomo, jak dokładnie będą głosować. To powiedział marszałek Hołownia, że jego posłowie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt to może poprze, a może nie poprze. Za kulisami pewnie jakieś negocjacje. W P S L-u poszła deklaracja, że dyscypliny nie będzie. No i przede wszystkim to zostało, to głosowanie zostało zaordynowane na dodatkowy dzień posiedzenia Sejmu, który nie był w kalendarzu posiedzeń Sejmu. A przypominam, że mamy czerwiec.
Czerwiec.
To znaczy, że niektórzy posłowie być może już poplanowali różne wyjazdy i może nie być frekwencji w komplecie. I teraz pytanie, jaki będzie poziom motywacji tych, którzy wcale nie kibicują premierowi Tuskowi do tego, że jeżeli wyjechali gdzieś z rodziną na zaplanowany pół roku temu wyjazd, to żeby wziąć dwa dodatkowe samoloty i przylecieć, żeby zagłosować, że są za Tuskiem, kiedy nie są.
Panie marszałku, ale przykład żony kosmonauty pokazuje, że ta mobilizacja jest, bo ona publicznie ogłosiła, to jest posłanka Platformy, że ona wraca, tak? Musi rozstać się na chwilę z mężem, wraca i No, na szczęście ten los, na, na szczęście dla niej ten lot się przesunął, więc ona wróci pewnie do Stanów Zjednoczonych i będzie towarzyszyła mężowi w momencie startu, jak do niego dojdzie, więc ta mobilizacja jest, ale pan...
No pytanie, czy wszyscy są tak obowiązkowi? Praktyka i znajomość kulisów parlamentarnych podpowiada, że wcale niekoniecznie. Dlatego ja pozwalam sobie zawiesić sąd, jeżeli dzisiaj spotka nas o godzinie czternastej, bo tak jest zaplanowane to głosowanie, jeżeli spotka nas jakaś duża niespodzianka, to będę mógł powiedzieć, a nie mówiłem. A jeżeli nie spotka nas niespodzianka, to również będę mógł powiedzieć, a nie mówiłem, dlatego że uważam, że prawdopodobieństwo, że pójdzie po linii premiera, jest jednak większe niż mniejsze. Ale jest zawsze ten element nieoczywistości.
Panie marszałku?